Dzisiaj spotkanie tak naprawdę można powiedzieć, no witaliście się można powiedzieć troszeczkę z tą gąską, ale jak się nie wygrywa podobno 3-0, to przegrywa 3-2. No i tak to dzisiaj faktycznie było. W tych pierwszych dwóch setach duża nerwówka, ale na waszą korzyść tak naprawdę udało się wygrać. Później coś w tym trzecim secie się ewidentnie zacięło, bo gdzieś w tym drugim secie widać było, złapaliście ten rytm, przeprowadziliście bardzo fajne ataki, zdobyliście znaczną ilość punktów, przeważaliście, a w tym trzecim ta sytuacja się odwróciła. No i od tego trzeciego setu coś się zacięło.
Tak.
Co się stało tak naprawdę?
No, tak się sytuacja ułożyła w tabeli, że my walczyliśmy tu głównie o jeden punkt i myślę, że dlatego po tych dwóch setach troszkę z nas zeszły te takie emocje i ta chęć walki. No wiadomo, że chcieliśmy wygrać cały mecz, no bo jednak derby, jednak Resursa jeszcze meczu nie przegrała, więc miło by było akurat wtedy z nimi wygrać, no ale jak już się zacięliśmy, no to już potem coraz ciężej było z tego jakoś wyjść, tak?
No tak, dzisiaj faktycznie widać było, ale przede wszystkim widać no, te pozytywy tak, w tej drużynie. Gdzieś się widać tą grę w zespole, że jest ta walka. No na pewno trzeba troszeczkę głową popracować, bo myślę, że głowa tu najwięcej zrobiła problemów, bo umiejętności są, tak? No bo to było widać, ty walczyłeś, gdzieś tam było widać te twoje zaangażowanie także innych zawodników, ale no gdzieś nie wychodziło. Te ataki już nie były takie kończone w aut, często się pojawiały. No ale jaki plan był na ten sezon? Faktycznie gdzieś powalczyć, pokazać się w tej lidze. Jaki jest plan właśnie Wifamy na powiedzmy ten sezon czy kolejny?
No, początkowy plan był taki, żeby po prostu chłopaki, którzy skończyli juniora w zeszłym, czyli ja na przykład, mogli jeszcze gdzieś pograć, bo no, Resursa już była bardzo, to już miała jakiś ustalony skład, więc stwierdziliśmy, że stworzymy drużynę seniorów. No i na samym początku był taki plan, żeby wejść do czwórki, ale jakoś jak ten sezon się zaczął, to się okazało, że jest bardzo dużo drużyn, które są, na przykład Skierniewicki Węgiel, który naprawdę się nie spodziewaliśmy, że będzie grał tak dobrze w tym sezonie. No więc cały czas ten plan, żeby ta czwórka była, był. No i wydaje mi się, że chyba się udało już po tym meczu tą czwórkę osiągnąć.
Tak, no bo dopisaliście sobie kolejny punkt, czyli przeskoczyliście jedną drużynę o jeden punkt, ale chyba jeszcze ona, nie wiem czy nie ma jednego meczu więcej chyba te zagrali, tak.
Nie, już zagrali wczoraj ten mecz i tylko nie wiem, teraz mamy remis, ale nie wiem, jak wychodzi setami ta sytuacja.
Znaczy na pewno macie jeden punkt więcej niż chyba ta drużyna, jak dobrze pamiętam jeszcze, ale oczywiście pewnie to sprawdzicie, <laughs> będziemy liczyć, tak, małe punkty też się liczą w tej tabeli, ale to wygląda ciekawie naprawdę w tej trzeciej lidze jest z kim powalczyć.
No, będziemy liczyć na pewno.
Nie ma tak, że te mecze są takie dosyć łatwe, 3-0. Widać, że są drużyny, z którymi trzeba po prostu powalczyć.
Tak.
Tak jak dzisiaj, no to myślę, że trochę i zaskoczeni jesteście tą ligą, że właśnie pojawiły się nie tylko Resursy, ale też inne drużyny, które no mocno walczą.
Tak, wszyscy się wzmocnili. My też się wzmocniliśmy, chociaż no wiadomo, stawialiśmy raczej na młodość. Połowa naszej drużyny jeszcze gra teraz w juniorach, więc po prostu staraliśmy się walczyć tym, co mamy, no i jak na razie to się udaje.
No nic, powodzenia w kolejnych meczach, bo już zostało chyba już tylko jeden mecz, więc ostatni mecz przed wami. No i cóż, i koniec tak naprawdę tego sezonu tak naprawdę i będzie trzeba się szykować do kolejnego. Dzięki wielkie.
Dziękuję.